Cześć wszystkim, tu Yakuza. Dzisiaj pokażę Wam kilka najlepszych według mnie oraz Filipus Magnus i Blitzee mikrofonów do dwustu złotych dla youtubera. Zapraszam. Dzisiaj mamy troszeczkę inny filmik, bo jest to, jak widać, collab razem z wspomnianymi kanałami Filipus Magnus oraz Blitzee. Nagrywamy dzisiaj o najlepszych według nas mikrofonach do YouTube'a w cenach poniżej dwustu złotych. Pierwszy mikrofon na tej liście to jest mikrofon, którego teraz używam. Jest on w cenie około trzech złotych. Brzmi on, jak słychać, naprawdę dobrze, szczególnie biorąc pod uwagę tę cenę. Nie ma on wielkich szumów, zależą one co prawda od naszej karty dźwiękowej. Ja mam dosyć słabą kartę dźwiękową, ale szumy i tak są raczej niskie w porównaniu do innych mikrofonów, których używałem razem z tą kartą dźwiękową. Dźwięk jest raczej ok, nie jest on jakiś super mocny i w sumie taki powinien być, powinien być trochę cichy, gdyż przeważnie mikrofon będzie blisko naszych ust, naszej twarzy odbierał te dźwięki. Tak jak na przykład można używać ten mikrofon tak jak na przykład ja teraz używam, czyli kamerę mam dosyć daleko od siebie, a mikrofon mam tutaj. Jakbym mówił do kamery bezpośrednio, to jakość dźwięku by była dużo niższa. Teraz zapraszam Was do filmiku Blitziego na temat mikrofonu Trust Starzz.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Blitzee, a to jest prezentacja mikrofonu Trust Starzz. E, kosztuje on mniej więcej pięćdziesiąt złotych. E, i no brzmi tak jak słyszycie. E, trochę tam szumi i tak dalej, ale nie ma się co za dużo spodziewać od mikrofonu w takiej cenie, ale jest jedna nadzieja, a mianowicie e, karta dźwiękowa, która o wiele znacznie polepsza e, po prostu jakość tego mikrofonu, więc zaraz podłączę kartę e, dźwiękową Roccat Juke siedem jeden, która kosztuje mniej więcej sto złotych i zobaczycie, jak diametralnie zmienia się dźwięk. Także widzimy się za chwilę. Witam Was po przerwie. W tej chwili słyszycie mnie przez mikrofon Trust Starzz wraz z kartą dźwiękową Roccat Juke. Jak widzicie, sytuacja jest o wiele lepsza. Słychać mnie o wiele wyraźniej i szumy nie są już tak słyszalne jak wcześniej. Jedyny szum, jaki teraz możecie słyszeć, no to wentylatory w moim komputerze, ale na to już nie mam żadnego wpływu. Jeszcze Wam pokażę jedną sztuczkę, która jeszcze polepsza Wam dźwięk te, z tej karty, bo ona trochę jednak szumi bardziej niż teraz, jakbyście mnie słyszeli. Mianowicie wchodzimy w urządzenia do nagrywania i tu szukamy naszego mikrofonu, jak tu widzicie, Roccat Juke. Otwieramy właściwości, wybieramy sobie zaawansowane i tu wybieramy sobie jakość D V D. To Wam znacznie polepszy jakość. Mam nadzieję, że Wam pomogłem.
E, Pozdrawiam wszystkich widzów na tym kanale i zapraszam również na mój. Jeśli wam się spodobał mój content, to możecie mnie zasubskrybować. Kanał Blitzee Gaming. Ja już się będę z wami żegnał. Cześć.
Mam nadzieję, że jesteście wytrwali i dalej oglądacie, więc teraz przejdziemy do opinii Filipusa Magnusa na temat mikrofonu za sto pięćdziesiąt złotych, czyli Samson Go Mic.
Siema, jestem Filipus Magnus i już drugi rok używam mikrofonu Samson Go Mic. Ten mikrofon jest mały, ale wariat. A mam na myśli jego czułość, ponieważ łapie dźwięki z całego otoczenia, nawet gdy jest ściszony. Halo, halo! Niestety za tym idzie również obowiązek odszumiania przy każdym nagraniu, bo ten mikrofon łapie nawet powoli kręcące się wentylatory i mamy szum. Dobra, ten mikrofon ma trzy tryby. Pierwszy, który słyszycie, to tryb kardioidalny, który stara się odcinać dźwięki zza mikrofonu, a łapać tylko te sprzed mikrofonu. Drugi tryb to także kardioidalny, tylko osłabiony o dziesięć decybeli. Są tutaj odcięte basy i ogólnie nie polecam nagrywać tym trybem. Trzeci tryb to tryb Omni, który łapie dźwięki sprzed i zza mikrofonu. Jest przydatny, jeśli musimy nagrać jakiś wywiad. Do tego momentu słyszeliście dźwięk tylko i wyłącznie odszumiony. Teraz podałem audio masteringowi, by podbić basy. Podsumowując, GoMic jest bardzo solidnym mikrofonem na U S B, pomimo bycia najtańszą pojemnościówką wśród mikrofonów z własną kartą dźwiękową. Dzięki zastosowaniu pop filtra i zabawy z masteringiem można wydobyć z niego piękny dźwięk. Polecam ten mikrofon początkującym youtuberom, bo będą mogli nauczyć się na nim obchodzenia się z mikrofonami pojemnościowymi oraz masteringu audio. No i to wszystko. Do zobaczenia.
Dobra, a teraz przechodzimy do mikrofonu za dwieście złotych. Teraz jak widać i słychać, jestem na mikrofonie za dwieście złotych, którym jest Superlux E dwieście pięć U. Jestem dosyć blisko mikrofona, nie dlatego, że y, słabo on zbiera dźwięk, tylko dlatego, że mam ustawione y, odbieranie na wartość około sześćdziesiąt procent dla lepszej teoretycznie i praktycznie jakości dźwięku. Jak wspomniałem, kosztuje on około dwieście złotych. Unboxing jest na moim kanale, ja zapłaciłem za niego sto siedemdziesiąt cztery złote, no plus tam jeszcze jakaś przesyłka i statyw oraz ten pop filter. Brzmi on, jak słychać, bardzo dobrze. Yy, bardzo wygodnie się go używa w grach, czy też właśnie do nagrywania filmów na YouTube. Często używam go do swoich filmików poradnikowych, czy też różnych zestawień. Jak każdy mikrofon w cenie około dwieście złotych, yy, ma on już wbudowaną kartę dźwiękową na U S B, którą podłączamy do naszego komputera i nie musimy się martwić o słabą jakość dźwięku, bo ten mikrofon naprawdę zapewnia dobrą jakość dźwięku. Również posiada on odsłuch, e, wbudowany. Wpinamy nasz, nasze słuchawki, które mam na sobie o-, obecnie Ustawiamy w Windowsie odtwarzanie w czasie rzeczy-, rzeczywistym tego, co mikrofon słyszy i możemy, tak jak ja teraz, słuchać tego, co mówię do mikrofonu, więc wiemy, czy jesteśmy za blisko mikrofonu, czy też za daleko mikrofonu. To by było na tyle tego filmu. Jeśli filmik Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. E, jeśli Wam się nie podobał, możecie zostawić łapkę w dół, ale sądzę, że Wam się podobał. Zajrzyjcie koniecznie do kanałów, e, które wystąpiły w tym filmie, gdyż są to naprawdę dobre kanały, serdecznie je polecam. E, tym bardziej, że, że tak powiem, uratowały mi dupę, bo mikrofon Trust Starzz sprzedałem i nie miałem jak nagrać tego, a Samson Go Mic'a nie posiadam, ale wiem, że to jest dobry mikrofon i Filipus Magnus też mnie tym uratował, że ten mikrofon ma i pomógł mi tym swoim nagraniem. Oczywiście linki do wszystkich mikrofonów z tego testu, e, z tego zestawienia są w opisie. Dzięki za oglądanie, to by było na tyle. Do następnego razu.